Odpadów wszędzie po budowach pełno. No ludzie różne rzeczy wyrzucają. No i co? Auto zdalnie sterowane. Rolka do ćwiczeń. Kołpak z drutem stalowym. Witam serdecznie. Z kołpaka drut stalowy, rolka. Tu są elementy metalowe, tą gumę postaram się ściągnąć. Trochę mam tutaj przewodów miedzianych jeszcze do odzysku. Sprawdzę to autko. W autku baterie. Tak podejrzewam, że są na pewno dobre, bo pilot tutaj reagował, jak wyciągnąłem te baterie ze środka. Ciekawe, czy mi się uda uruchomić to auto zdalnie sterowane. Dobra, zabieram się do recyklingu. No i dobra, pomierzę wcześniej te baterie, czy są dobre, czy nie są dobre. Co, jedna bateryjka. Jedna bateryjka. Tak, żebyście widzieli. Może w ten sposób. Jedna bateryjka. Dobra. Półtora wolta. Tu odstawiam. Druga bateryjka. Dobra, półtorej wolta. Ta bateryjka. No półtorej wolta. Trzy bateryjki. zero dziewięć, zero dziewięć. Ta bateryjka to już tak nie za bardzo. I ta bateryjka zero sześć. Dobra. Dwie bateryjki niesprawne.
Do odpowiedniego pojemnika. A tu trzy bateryjki są sprawne. I mam taki przyrząd. Przyrząd, w którym, w którym nie mam baterii w ogóle. To jest taka latarka. Yy, razem z testem ciągłości. Także taka jest, taka jest latareczka. Znaczy latarka to nie jest, tylko chodzi mi o test ciągłości. Zobaczymy, czy ona jest w ogóle, czy, czy ten sprzęt jest poprawny. Raczej powinien być sprawny. Ha! Ameryka. Zobaczcie. Widać, widać, nie widać. Tu się dwie diody świecą. No i już mam przyrząd, który też znalazłem wyrzucony już dawno, dawno temu. Nie nagrywałem jeszcze filmów. Zobaczcie. Tutaj po prostu ta... Mm, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jest niby latarka. Tu oczywiście nie ma tej, yy, nie ma tej yy, żarówki. To była chyba dioda, bo to jest dosyć nowy przyrząd. Ale <clears throat> no ktoś po prostu wyrzucił, tak? Bez baterii, bez niczego. Yy, blaszka była jedna yy, oderwana, przylutowałem ją. Test ciągłości, widzicie, nie? Jak to fajnie, jak to fajnie pokazuje, o. Także o, tu teraz diody będzie widać, tu w tym miejscu. Aha. Tu nie ma, nie ma wyłączenia, no ale jest przyrząd, jest przyrząd. Dobra, przyspieszam film. Zobaczymy, co się z tego da uratować. Na samym początku <clears throat> te rolki, kable. Ten drut stalowy od razu może do stali. Widzicie, co jest na placach budowy, po różnych kontenerach. Tylko przechodziłem, już coś leży, tak? <clears throat> Jeden powie, że to jest zbieractwo, drugi powie, że to jest recykling. Tak jak ja to mówię. Dobra, zabieram się do pracy.
No i finał mojej pracy jest taki właśnie. Z kabli, wiadomo, miedź, miedź do miedzi, do wspólnej, do wspólnego pojemnika uzbiera się pełen, pełen pojemnik na sprzedaż. Tutaj mamy mm, płytkę z tego samochodu zdalnie sterowanego. Muszę sprawdzić, czy to jest sprawne po prostu. Pomierzyć miernikiem. Jeśli nie, wylutuję to, co, to, co możliwe do, do wylutowania, to, co jest sprawne, może mi się gdzieś przyda. Zresztą mam drugi taki kanał, jeśli chodzi o elektronikę, sterowanie za pomocą telefonu, ogólnie sterowanie.
Bo też jest sterowanie radiowe i tam mam takie lepsze nadajniki super heterodyna, które są bardzo czułe, czy na przykład Lorę za niedługo będę testował. Jak kogoś interesuje, zapraszam na mój drugi kanał, oczywiście za, na subskrypcję. Tu jest ta rolka taka, którą wcześniej widzieliście, jakieś śrubki z tego, yy, sprężynki z tego samochodu zdalnie sterowanego. Także dobra, no tyle na dzisiaj. To będzie na drugim kanale z elektroniką, sprawdzę po prostu. A jeśli jest niesprawne, no to wylutuję i pokażę Wam. Przypomnę Wam, co wylutowałem z tej płytki. Tak jak mówię, na drugim kanale, tamten, tam będę się starał robić jeden film w tygodniu w sobotę, a tutaj dwa filmy w środę i w piątek. Także dobra, nie przedłużam. Do następnego razu. Pozdrawiam.